Dobry, dzień dobry, drogie ryby, witam Was bardzo serdecznie. Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Kochani, przekaz tygodniowy od siódmego do trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Tydzień drugi miesiąca kwietnia kończy się pełnią księżyca w wadze. Kochani, nów w wadze mieliśmy drugiego października dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc wtedy zainicjowane rzeczy, sprawy, wnioski, cokolwiek nie robiłeś, remonty, inwestycje, może teraz się coś dopełniać, dokańczać, tak? Także dobry czas, pewne rzeczy będą się tutaj nam domykały, ale też ogólnie dobry czas na zamykanie różnych rzeczy, poodcinanie, bo pełnia to jest taki dobry czas na to. Yy, kochani moi, dziękuję, że jesteście, drogie rybki, bardzo się cieszę, dziękuję wszystkim osobom, które subskrybują kanał, dziękuję za wsparcie, dziękuję za aktywność, jest mi niezmiernie miło. Proszę o więcej, <laughs> drogie rybki, zapraszam do e, prywatnego kontaktu. Jeżeli potrzebujesz pomocy, rozmowy, wsparcia, oczyszczenia, e, to zapraszam. Niech ten przekaz, droga rybo, będzie dla Ciebie zrozumiały, bez szkody, a mnie niech przepełnia miłość. Niech Archanioł Michał, Archanioł Zarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu. Zapraszam na czytania kwartalne, miesięczne, codziennie na runę dnia, na przesłania anielskie. I sprawdzimy, jaka energia dla Ciebie, rybko. Mam nadzieję, że mi się nie rozładuje sprzęt, bo już <laughs> jadę na oparach, kochani. Drogie rybki, chciałabym Was tutaj skończyć już. Mam nadzieję, że bateria wytrzyma. <laughs> Ryby, a więc pięknie. Ochrona z góry jest, wsparcie osób jest, podwójna ochrona, przecieraj nowe szlaki. No przecudne energie, które mówią, że to, co było nie tak, jeżeli były problemy ze zdrowiem, no to tutaj idzie to w kierunku uzdrowienia. Jeżeli miałeś problem z pracą, no to ta praca się znajduje. Oczywiście nie sama, trzeba przetrzeć szlaki, trzeba podjąć działania, ale możesz liczyć na sukces mimo przeszkód i trudności. Jeżeli były jakieś tutaj problemy w pracy, jeśli chodzi o kontakt z innymi osobami, no to tutaj wszystko wraca do normy, pięknie się będzie układało. Jeżeli jakieś konflikty w rodzinie, cokolwiek, to tutaj są oczyszczające rozmowy. Namawia energia tutaj, żeby takie rozmowy poprzeprowadzać, tylko żeby tutaj argumentów używać, a nie wykorzystywać siłę fizyczną, bo będzie mocno pchało tutaj, drogie ryby, szczególnie w środku tygodnia. Początek tygodnia jest w takich fajnych relacjach, wszystko stabilne, opieka z góry jest, jeżeli będą sytuacje jakieś, to tutaj znajdą się osoby, które pomogą, wesprą, więc jest tutaj y, optymistyczne myślenie ważne i istotne, więc jakby zwróć na to uwagę.
Środek tygodnia tutaj Thurisaz, a więc będzie mocno pchało, to jest dobry czas na Twoje działanie, na Twój ruch. Może być tak, że będziesz świadkiem jakiejś sesji, to tutaj z boku, jeżeli będzie trzeba, to, to wkrocz, <laughs> ale nie za bardzo tam się w to angażuj. Wiesz, że jest taka energia dość taka temperamentna, więc uważaj, żeby nie po trupach do celu i żeby, żeby tutaj też za ostro, nie? Ale jest to energia, która mówi: przecieraj nowe szlaki, to jest dobry moment, dobry czas, działaj, tak? Idź w kierunku tutaj nowych, nowych rzeczy. A więc przepięknie, bo tu jest uzdrowienie, tu jest poprawa, tu jest podpisanie nowej umowy, tu jest przypływ finansowy. Przepięknie, bo Uruz mówi o powodzeniu w sprawach zawodowych, o wzroście dochodu, o dobrym nastroju, o dobrym zdrowiu. Więc tutaj, jeżeli nawet jakieś przeszkody by były, to tutaj przechodzisz przez wszystko jako zwycięzca, z sukcesem. Oczywiście przesłanie tego przekazu <laughs> tutaj to, to to, że masz w sobie ten nieograniczony potencjał i możliwości. Jeżeli uwolnisz energię, tak, <laughs> to czekają Cię nieoczekiwane zmiany, ale trzeba mieć dość odwagi, by zrezygnować z jakichś niepotrzebnych rzeczy, tak, żeby otworzyło to przed Tobą nowe możliwości. Więc jeżeli Ty będziesz pracował tutaj nad lękami, obawami, no to tutaj przychodzi uzdrowienie, bo może być tak, że jakieś sytuacje się pojawią, które gdzieś tam powrócą, jakieś lęki, obawy. To trzeba się nad tym zastanowić, co powoduje to, tak? Zastanowić się też, co jakby, co, czego Cię to uczy, tak? Co Ci to pokazuje. I poprzez taką analizę, poprzez zastanowienie się, poprzez zrozumienie jest tutaj akceptacja. Jeżeli jest akceptacja, to też idzie to w kierunku uzdrowienia, tak? Czyli wybaczenia. I przychodzi tu uzdrowienie. No przepięknie tu się nam pokazały energie. Naprawdę jest tu powodzenie w sprawach, w sprawach mm, zawodowych, więc trzeba byłoby się cieszyć. Dla niektórych, no, no ewidentnie energie mówią, ty się pozbądź tego, co ci nie służy, co ci przeszkadza, pozostaw tylko to, co wartościowe, więc z tych sytuacji tutaj masz, praw, masz szansę się uzdrowić z tego, co negatywne, odciąć się od przyszłości. Też energie mówią, żeby tutaj nie wyciągać pochopnych wniosków, żeby zostawić sobie też czas, jeżeli będziesz podejmował jakąś decyzję, to, to, to żeby, żeby zostawić sobie, sobie czas. Może ci będzie zaproponowana jakaś podróż, podróż wodna, powietrzna. To tutaj, żebyś nie podejmował pochopnych decyzji, nie? Bo jest tu szansa na poprawę też sytuacji materialnej, może poprzez tą podróż, tak? Ale tutaj trzeba by było nie wyciągać też pochopnych wniosków z jakiejś sytuacji, ale też przed podjęciem decyzji zastanowić się, dać sobie czas, żeby nie za szybko, bo tutaj będzie mocno pchało. No tutaj masz też ochronę, nie? No bo tu energię masz podwójną ochronę przed jakimiś wrogimi, wrogimi działaniami, przed tutaj jakimiś negatywnymi osobami. Więc tutaj masz szansę przepracować fajnie, no i działać, tak? Podejmować działania, przecierać nowe szlaki, bo tutaj no, jest sukces, jest zadowolenie, więc, więc trzeba by było z tego, z tego skorzystać. Nie bać się tego, tak? Iść w te nowe perspektywy, bo one się pojawią. Może być też, na pewno, kochani, przepraszam, będziecie mieli dużo siły. Możecie, to będzie tydzień, gdzie będzie można też wykonać odkładaną pracę. To, co kiedyś ci sprawiało problem, nie chciało ci się, to tutaj super sobie z tym świetnie poradzisz, szybko, sprawnie, bo <laughs> będziesz czuć, że ta energia cię rozpiera. Jest tutaj też te kreatywne myślenie, taka twórcza pasja, twórcza praca z pasją. Tutaj też jest satysfakcja. Ktoś może dzięki właśnie jakby nowym rzeczom tutaj otrzymać też awans, jeżeli coś tutaj pójdziesz w tym kierunku przecierania tych nowych szlaków. Jest też jakby możliwość dodatkowej pracy kogoś, kto jest na rencie, kto jest na, na emeryturze. Tak jak powiedziałam, jest tutaj szansa na pozbycie się niepokojów, tutaj tych duchowych, no ale wtedy, kiedy dojdziesz do źródła, tak, tej choroby, przyczynę, znajdziesz tych swoich rozterek, to ten przypływ sił przyjdzie. Dużo przebywaj na świeżym powietrzu, tutaj wspieraj też się osobami, które będą blisko, one Cię wesprą, pomogą. Dobry czas też na zdawanie egzaminów, bo umysł jasny, lotny, pamięć doskonała, więc <laughs> super. Jeżeli czułeś jakiś dyskomfort, jeśli chodzi o zdrowie, droga rybo, to tutaj jak najbardziej całkowite ozdrowienie jest, więc trzeba być dobrej myśli. <laughs> Tak, bo no, energie pokazują się bardzo, bardzo dla Was korzystnie. Co, co tutaj, na co zwrócić uwagę szczególnie, droga rybo? Patrzymy. Żeby rozważnie stawiać kroki, żeby nie za szybko, tak? Bo tu będzie mocno pchało, więc jakby nie za szybko, z rozwagą, z rozwagą, z, nie na oślep, tylko w określonym celu, w określonym kierunku, tak? Także nie byle jak, tylko. A co dobrego? Jest tu szansa na wyjazd, jest tu szansa na dobrą współpracę, jest tu szansa na zmianę miejsca zamieszkania, jest tu szansa na poznanie osoby do miłości. Jest tu takie formalne partnerstwo, małżeństwo, jest tu współpraca, jest tu podróż, coś z kimś.
Tak, dobra, dobra umowa, też awans, ale też podpisanie współpracy z kimś, nie? Więc podpisanie umowy o pracę emeryta, rencisty, dodatkowej pracy. Jaka rada? Dużo więcej optymizmu, dużo więcej radości wprowadź do swojego życia, dużo więcej tutaj też spotkań z przyjaciółmi, z osobami, z którymi lubisz przebywać, bywaj w miejscach, w których to bardzo korzystnie na ciebie wpłynie, ale też korzystaj z pomocy, wsparcia przyjaciół, tak? Tutaj energie mówią. Zobaczymy, co jednorożce. Znajdź dobre strony twojej obecnej sytuacji, a więc poszukiwanie dobra. Nie zamartwiaj się, tylko zastanów się, co te sytuacje, które się pojawiły, które wzbudzają w tobie lęki i obawy, to co one dobrego ci przyniosły, co one ci dobrego pokazały, a więc dostrzeż to jasność, nie skupiaj się na tym, co negatywne, tylko co ci to pokazało, nie? I pamiętaj przy tym, jaki, ile jesteś wart, co sobą reprezentujesz, jaki jesteś dla ludzi, dla świata, dla otoczenia, dla rodziny. Nie zamartwiaj się, tylko <laughs> wyskoczyło opanuj sytuację, a więc tutaj trzeba ogarnąć jakiś temat, tak? Tutaj trzeba skupić się na danej sytuacji, właśnie na tutaj, na tych negatywnych myślach, na tym przecieraniu tych nowych sytuacji. Tu masz szansę osiągnąć sukces mimo przeciwieństw. Jeżeli ty tutaj skorzystasz z tego wsparcia, pomocy, tak, to tutaj opanujesz tą sytuację. Podpowiedź tak, pij więcej wody, uzdrowienie energią i bliźniaczy płomień. A więc tutaj może taka osoba się pojawić, tak? Jakiś bliźniaczy płomień e, tutaj, albo może być jakaś konfrontacja z bliźniaczym płomieniem. Uzdrawianie energią. Może warto skorzystać tutaj, żeby popracować z energią, żeby pozbyć się tych negatywnych myśli, obaw, lęków, bo to ci doprowadzi do pozytywnego uzdrowienia, droga rybo. I pij więcej wody. Więcej wody. Energia też tu podpowiada, że, że coś tutaj w dobrym kierunku idziesz. W dobrym kierunku idziesz, ale trzeba tutaj zadbać jeszcze o, o siebie, poszukać tego dobra, znaleźć dobre strony danej sytuacji, która przychodzi, która się zadziewa, wprowadzić więcej radości, otworzyć się na współpracę, ale też zadbać o swoje zdrowie psychiczne, emocjonalne i poprosić o wsparcie, jeżeli takiego wsparcia potrzebujesz, droga rybo. Taki przekaz dla rybek <laughs> na ten tydzień od siódmego do trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Dziękuję Wam serdecznie. MiMeRuna.